Siemanko moi drodzy, z tej strony Gocław. Chciałem Was zaprosić na drugą część Halowych Mistrzostw Polski modeli R C, które odbyły się w Mareckim M C R szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja dzisiaj nie będę za dużo mówił, głosu udzielą nam najlepsi, bo zwycięzca w klasie E dwanaście i osoba, która zajęła trzecie miejsce w klasie E dwanaście, czyli tej królewskiej, czyli najszybsze osoby na całym tym turnieju. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia najlepsi, a w międzyczasie w tle będą leciały sam wyścig i rozdanie nagród. A wy dajcie znać w komentarzach, czy bawiliście się już modelami R C, czy mieliście z tym styczność i czy może was zaraziłem tą pasją dzięki któremuś z moich odcinków. No to słuchamy samych mistrzów.
Dobra, ze mną są zawodnicy, ale naprawdę najgrubszej już y, klasy, to jest E dwanaście, tak? Dobrze mówię?
Tak, E dwanaście.
Czyli klasa królewska, z tego co się dowiedziałem, najszybsza. Parę słów od nich, ja znikam, niech oni się wypowiedzą, dlaczego warto.
Cześć, jestem Paweł, to jest Janek. Powiem pokrótce, dlaczego warto jeździć modelami R C, dlaczego warto się ścigać, a co do klasy królewskiej, to już są później szczebelki. Generalnie podstawa jest taka, że modelarstwo R C poprawia przede wszystkim koordynację ruchową, poprawia cierpliwość, poprawia dyscyplinę, organizację. Jest to współpraca pomiędzy rodzicem a synem, a, dziec- a dzieckiem. I dlaczego warto uprawiać modelarstwo sportowe, to co my robimy? Przede wszystkim jest to bardzo, bardzo łączący sport. Jan Zalewski startował pierwszy raz w tej klasie, natomiast na symulatorze ma bardzo dużo godzin przejechane. No i wygrał tą klasę, to jest, to jest najważniejsza rzecz. Więc w związku z tym, jeżeli chcecie poprawić swoją koordynację ruchową, jeżeli chcecie poprawić swój układ nerwowy, to warto zająć się modelami zdalnie sterowanymi. Janek, opowiedz parę słów o tym, jak, jak Ci tutaj poszły zawody i jak się do nich przygotowałeś i ile miesięcy wcześniej zacząłeś jeździć na symulatorze, żeby jeździć tą najszybszą klasę.
E, no to przygotowywałem się dosyć sporo. Tutaj Paweł podpowiadał mi wskazówki, co i jak, i ile mam, na jakim torze, e, jak długo e, trenować muszę. No, przejechałem z tysiąc kilometrów w grze na symulatorze, no i popłaciło. Potem dało mi się Paweł przejechać na Chudy, Chudy Series i potrenowałem tam chwilę, postanowiłem, że kupię sobie model, ogarnąłem sobie model, przyjechałem za tydzień na zawody, no, wygrałem. Tutaj e, bardzo, du- bardzo e, du- wysoki level jest. E, tutaj Paweł, bardzo szybki zawodnik. E, Norbert Omelańczyk też to jest bardzo e, dobry zawodnik. No.
Więc jeżeli, jeżeli macie ochotę zacząć z modelami zdalnie sterowanymi, Na rynku jest symulator, który pozwala podłączyć aparaturę, którą kierujemy, do komputera i w związku z tym pierwsze kroki możemy postawić w cudzysłowie za darmo, z bardzo małym wejściem, właśnie na symulatorze, po to, żeby nauczyć się samej tej koordynacji, tak. jak się skręca, jak się dodaje gaz. Potem takie zawody, taka hala jak tutaj mamy, to się zdarza raz w miesiącu najczęściej, więc resztę dni możemy spędzić właśnie na, na treningach, na takim symulatorze.
Na treningach.
Do tego, jak uprawiacie jakikolwiek sport, to jest bardzo przydatne, ponieważ jeżeli mamy dotlenioną głowę, mamy więcej tlenu we krwi, to pozwala nam to poprawić właśnie koncentrację i uwagę podczas wyścigu. E, Więc to są takie aspekty, które, które wpływają na to, że ja przede wszystkim zająłem się modelarstwem już od ponad piętnastu lat. Ta klasa jest to klasa, która rozwija prawie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na prostej, ma bardzo dużą prędkość kątową, więc w związku z tym jest bardzo precyzyjna i bardzo przyczepna, ponieważ koła są piankowe i jest napęd na tył, tak?
Karoseria ma kształt aerodynamiczny, więc to też dociska na zakrętach, dzięki czemu możemy jechać z gazem w zakręcie.
A ja mam takie pytanie do mistrza, tak? No bo mistrzem jesteś, zostałeś mistrzem tych y, mistrzostw, tak?
Tej, tej rundy.
Tej rundy, bo to jest y, składowa, tak?
Tej rundy.
To jest cykle.
Tak, cykle.
Tak, cykl.
No ale dzisiejszym jesteś naszym mistrzem, tak?
Mhm.
E, powiedz mi, bo jesteś młodą osobą, jesteś na pewno młodszy ode mnie i to jest może przykład dla wielu osób, które będą to oglądały. Warto zacząć tą przygodę w, w mistrzostwach, w zawodach R C, w ogóle w pasji R C. Polecasz?
Tak, polecam, ponieważ e, tutaj właśnie niektóre osoby, tak jak ja na przykład i Paweł, przyjeżdżają z rodziną, więc też poprawiają sobie kontakt i spędzają razem czas. No i to jest też rozwijanie się, tak? Pa-
Dobra.
No,
jakiejś pasji.
A, jeszcze słowo to.
najważniejsza, naj, naj, najważniejsza rzecz w ogóle w tym wszystkim, właśnie, tak jak Janek powiedział, zapomniałem, przepraszam, zapomniałem o tym, e, to jest właśnie ta relacja rodzinna, tak? Bo jeżeli jesteśmy młodą osobą, w związku z tym musimy jeździć najczęściej z opiekunem, tak? I bardzo często jest to y, ojciec z synem. Ojciec jest mechanikiem, syn jest, syn jest kierowcą. I teraz te wszystkie podróże, które wykonujecie razem, sto, dwieście, trzysta, czterysta, tysiąc kilometrów razem, czyli w czwartek pakujecie się na zawody, w piątek wyjeżdżacie, e, przeżywacie razem wspólnie te wyścigi i, i to są przegrane, to są wygrane, to to wszystko zbliża. Jeżeli porównamy to do jakiegokolwiek innego sportu, czy podobnego, znaczy może nie podobnego, ale przykładowo jest to siatkówka, to rodzice są najczęściej na trybunach, oni nie są, nie jesteśmy blisko siebie. Siatkówka, karate, jakiekolwiek pływanie.
Czyli są treningi wspólne, ale tutaj musimy być częścią zespołu, zespołem, tak?
Tutaj jesteśmy teamem, tak, tata, mama i tak dalej, jesteśmy częścią teamu, tak, więc w związku z tym ra, ra, razem dużo czasu, są wspólne wyjazdy, to są
Spędzamy razem dużo czasu.
Yy, tylko, że też zróbmy, żeby ktoś tego źle nie odebrał, bo oczywiście drużyną, przypuśćmy tak powiedzieć, karate czy czegoś, to jest, to jest twoja drużyna, ale tu chodzi pod względem, że musi pomóc nam naprawić ten pojazd.
tysiące kilometrów. Tak.
Yy, to tak jakby na przypuśćmy w judo yy, wasze kimono się rozwaliło i poprosilibyście mamę, żeby wam na szybko zszyła. To na tej zasadzie, nie na zasadzie, że są z wami, tylko na zasadzie, że muszą być waszą, waszym zespołem, waszym
Tak.
Wsparciem.
mechanikiem i Bo wsparciem to zawsze będą, czy trybuny, czy coś, ale tutaj musi być wasz mechanik i wtedy wasza mama, wasz tata są waszym mechanikiem, żeby wam pojazd szybko naprawić.
Mhm. Tak, więc to bardzo zbliża po pierwsze te relacje i teraz wyobraźcie sobie, że startujecie dwa razy w miesiącu przez cały rok i robicie to dziesięć lat. I zaczęliście jak macie pięć lat, nagle macie piętnaście lat. Po dziesięciu latach wyjazdów z rodzicami, dwa razy w miesiącu, za granicę, w Polsce i tak dalej, jak bardzo to zbliża i jak bardzo to e, poprawia te relacje w dzisiejszym czasie, kiedy tak naprawdę wszystko jest w biegu i jest ciężko o takie rzeczy, więc to modelarstwo jest takim naprawdę fajnym, fajnym elementem e, takim socjalnym, tak? W związku z tym, w związku z tym z tej strony też bardzo polecamy. Kolejna rzecz jest to oczywiście mechanika, jest to fizyka, jest to elektronika, e, jest to umiejętność lutowania, przykręcania śrubek, więc umiejętność jakby takiej manualnej części radzenia sobie z tym, z tą częścią mechaniczną. Więc tu jest bardzo dużo takich aspektów, które uczą nas dyscypliny, uczą nas relacji między sobą, e, uczą nas fizyki, uczą nas mechaniki. No i przede wszystkim
I działania pod, pres pod presją czasu.
dokładnie, działania pod presją czasu, e, czyli e, tak, i tutaj no, widać, kto, kto ma, kto lepiej trzyma emocje na wodzy, kto, kto nieco gorzej.
Czyli nie ma miękkiej gry.
Są, tutaj jest płacz, jest jakby każdy element emocji występuje na, na takich zawodach, zresztą pewnie jak na każdych. Natomiast tutaj, tutaj fajnie to widać na podejście. No i ta część, nie ma tutaj troszeczkę podziału na, na wiek, ponieważ w jednej klasie może stanąć dziesięciolatek obok mnie, ja mam czterdzieści dwa lata, a obok mnie może stanąć człowiek, który ma sześćdziesiąt, tak? I ścigamy się dalej w tej samej klasie. Więc to jest też bardzo fajne. Także
Czyli różnica wieku to nie jest żadna bariera w tym przypadku.
w tym przypadku nie. Oczywiście na koniec jest to rozdzielane na juniorów i, lub, lub też na, tak, juniorów, seniorów, na najmłodszych i tak dalej, ale, ale ogólnie w wyścigu startujemy bez podziału na kategorie wiekowe i, i, i
Taka ciekawostka, w ogóle tutaj mogliśmy sobie spojrzeć sami, posterować takim pojazdem, oczywiście z mniejszą prędkością. Ja później próbowałem nadążać za tymi właśnie waszymi akurat danymi pojazdami. No nie ma bata, no nie ma bata, myliło mi się mętlik w głowie, nie wiem, dzisiaj od rana bolała mnie głowa, obstawiam, że dlatego, bo wczoraj próbowałem też cały dzień, patrzyłem się na to, zbyt duża prędkość, nie jestem przyzwyczajony i no na pewno czas reakcji wasz jest zdecydowanie większy niż po prostu zwykłego śmiertelnika, zwykłego przeciętnego człowieka.
Też dlatego żonglujemy i trenujemy y, refleks, bo tak, to dużo, to dużo, dużo pomaga.
A, żonglujecie też. No też umiem żonglować, ale na pewno nie tak jak wy.
nie, to są takie, ja zachęcam, tak, ja zachęcam wszystkich właśnie do nauki żonglowania, do, do pracy z elementami, jakim, jakim jest refleks, do, ja sam biegam, więc do biegania czy do uprawiania innego sportu, który, który po prostu poprawi nam tą kondycję, czyli im jest bardziej zdrowszy i im jest, im jest zdrowszy układ nerwowy, Im jesteśmy bardziej wyspani, tym lepiej radzimy sobie w sytuacjach stresowych, które dzieją się na torze.
Dodatki.
Jesteśmy lepiej, lepiej w stanie je przewidzieć i w związku z tym te wyścigi, te wyścigi są czystsze i przynoszą nam większą satysfakcję, więc ja zawsze patrzę na tą stronę, a sam pochodzę powiedzmy ze środowiska sportowego i, i, i w związku z tym gdzieś ta mechanika to jest jedno, ale jeżeli ty jesteś w sam dobrej kondycji, to od razu to działa. Czyli tak, czyli przygotowanie samego samochodu to jest jedno, on może być przygotowany perfekcyjnie, ale jeżeli my będziemy niewyspani, będziemy no po prostu no, niedysponowani, to, to nie będzie się aż tak przekładać.
Czas reakcji.
To powinno iść mniej więcej razem w parze, więc to jest, to jest skalowy motosport.
Tak.
To jest skalowy motosport.
Mhm. Nie, patrzyłem te prędkości, powiem, yy, naprawdę, dla mnie aż jestem przyzwyczajony, byłem aż zmęczony tym, bo oko nie nadąża. Ja wam bardzo dziękuję panowie za poświęcony czas.
Tak, a ta klasa. Dokładnie. O, samochodzik
Yy,
Bardzo.
tutaj dla początkujących.
życzę, o, to właśnie fajna opcja, że każdy z was może.
Proszę bardzo.
Mm.
Ja dziękuję, życzę sukcesów obu i naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem.
Dzięki serdecznie.
Niech każdy próbuje swoich sił, bo nie trzeba kupować nowego pojazdu, nie trzeba teraz nie wiadomo jakiego drogiego na dzień dobry. Po prostu trzeba spróbować przyjechać na takie mistrzostwa i też jest sala, że ktoś może sobie spróbować. Tak jak ja spróbowałem i było super.
Tak.
I potem jest dopiero przełożenie.
Jak macie ochotę, Race Stars Poland, Race Stars kropka p l, jeżeli wpiszecie, czy e, tak, czy e, dokładnie, jeżeli wpiszecie Race Stars w Facebooka, to na pewno znajdziecie jakieś rzeczy z modelami.
Po prostu Race Stars to już wyskoczy.
Tam wystarczy się odezwać, już dalej Wam pomożemy, jak dobrać sprzęt.
A no i jeszcze opcja, że nie trzeba też samego modelu, tylko tak jak tutaj kolega, masz spędzone godziny na
Tak.
Tak, w sensie to jest bardziej doprawienie się do tego, co będzie na torze.
symulatorze.
To, to nie jest tak, że pojeździmy i umiemy, ale dużo pomaga, dużo.
No oczywiście, to nie jest to, nie jest to samo.
Tak.
No refleks łapiesz, tak.
No my staramy się jeździć no,
Dobra.
Regularnie.
trzy, trzy, cztery godziny w tygodniu, czyli tak, no bo to jak każdy trening, wystarczy półtorej godziny, trzy razy w tygodniu i ten progres idzie do góry, plus weekend oczywiście jest wyścigowy lub nie.
Wystarcza.
Czyli słyszycie, nie trzeba od razu nie wiadomo jakiego sprzętu, żeby spróbować, żeby zacząć.
Tak.
Zachęcamy.
Dzięki serdeczne, cześć Wam, hej.
Cześć.
Ja tutaj wezmę, już mało mi się kręci. Ja wam bardzo dziękuję.